Wilki. Zwierzęta znane wszystkim z bycia bezwzględnym drapieżnikiem atakującym nawet siedziby ludzkie. Tymczasem są to zwierzęta niezwykle płochliwe, mające bardzo ważne znaczenie w ekosystemie lasu. Drapieżnik ten jest bohaterem bajki o czerwonym kapturku. Są to zwierzęta szczere jak uśmiech teściowej, bo choć wszystkim wydaje się, że są groźne, potrafią być wobec siebie potulne jak baranki. Dziś skupimy się jednak na ich roli w odniesieniu do wirusa A S F. Poprzez swoje polowanie redukują liczebność występowania dzików. W Gdańsku oraz Warszawie naukowcy stwierdzili, jak bardzo pomocne mogą się one okazać w ograniczeniu A S F, gdyż pochłaniają ze środowiska możliwych roznosicieli wirusa. Tymczasem sami go nie rozprzestrzeniają.
Czym jest A S F? Afrykański pomór świń, wywołany przez wirusa A S F V, to jedna z niebezpiecznych chorób świniowatych. W ostatnich latach w populacji dzików ten wirus gwałtownie się rozprzestrzenił, a następnie przeniósł się na hodowlę świń w środkowej oraz wschodniej Europie. Główne koszta walki z tym wirusem ponoszą myśliwi, którzy przyczyniają się głównie do zwalczania tej choroby oraz płacą z własnej kieszeni za utylizację zakażonych dzików. Dziki są ważnym składnikiem diety wilków. Naukowcy zbadali laboratoryjnie, czy może być rozprzestrzeniany wraz z ich odchodami, jak i czy jest on w ogóle w stanie przetrwać w ich układzie pokarmowym. Temat ten podjął zespół wirusologów, genetyków i biologów środowiskowych z Uniwersytetu Gdańskiego, Uniwersytetu Warszawskiego i Roztoczańskiego Parku Narodowego. Wyniki ich badań możemy przeczytać w czasopiśmie naukowym Viruses. Pozwolę sobie na posłużenie się cytatem z moich notatek. Nasze badania sugerują, że wirus nie jest w stanie przetrwać w układzie pokarmowym wilków. Co za tym idzie, wilki nie rozprzestrzeniają wirusa A S F poprzez swoje odchody. Kondoluje profesor doktor habilitowany Bogusław Szewczyk z Zakładu Szczepionek Rekombinowanych Międzyuczelnianego Wydziału Biotechnologii Uniwersytetu Gdańskiego i Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Wilki nie tylko redukują ilość dzików przez łowy, ale utylizują też padlinę. Badania prowadzone w różnych regionach Polski wskazują, że dziki mogą stanowić ponad trzydzieści procent biomasy pokarmu wilków. Zabijając osłabione przez A S F osobniki i zjadając już padłe z powodu tej choroby zwierzęta, drapieżniki eliminują ze środowiska potencjalne źródła rozprzestrzeniania się wirusa. Mówi współautor artykułu doktor Maciej Szewczyk z Katedry Ekologii i Zoologii Kręgowców Wydziału Biologii Uniwersytetu Gdańskiego.
Kolejną ciekawostką będzie to, że kojarzymy wilki jako drapieżniki zwierzyny grubszej, takie jak jelenie, sarny, dziki, wolno biegający sąsiad. Jednak od kilku lat trwały badania w Wigierskim Parku Narodowym. Okazały one, że równie chętnie konsumowane są bobry. Stanowią one jedną czwartą, dwadzieścia cztery procent dokładniej, biomasy zjadanego przez wilki pokarmu. Susze bardzo ułatwiają wilkom dostęp do tego źródła pożywienia.
Posłużę się tutaj cytatem. Wilki to zwierzęta mięsożerne, polujące przede wszystkim na dzikie kopytne. W Europie odżywiają się głównie jeleniami, sarnami i dzikami. Naukowców od lat frapowała jednak możliwość wykorzystania przez wilki innych źródeł pokarmu, na przykład bobrów. Tutaj wtrącę, że mogą one ważyć ponad dwadzieścia kilo i wydają się dużo lepszą alternatywą w porównaniu do szybko uciekających jeleniowatych. Przeszkodą w polowaniu na bobry jest jednak ich łatwość ukrycia się w wodzie. Wilki zdecydowanie częściej odżywiały się bobrami wiosną i latem. Wtedy gryzonie te stanowiły nawet około trzydzieści siedem procent biomasy pokarmu drapieżników. Rzadziej polowały na nie jesienią i zimą. Wtedy ich udział w diecie spadał do około jedenastu procent. A co za Odrą? Decyzja o odstrzale wilków. Niestety za Odrą zbyt często sięga się po takie rozwiązania w przypadku dużych drapieżników, mówi P A P Iga Głażewska, dyrektorka organizacji zajmującej się ochroną zwierząt. Jest to komentarz do zapowiedzi minister rolnictwa Bawarii, która nawołuje do usuwania wilków z obszarów, na których, jak twierdzi, wyrządzają szkody. Musimy nadmienić, że wilki szare w Niemczech są pod ścisłą ochroną. Minister rolnictwa Bawarii domaga się ochrony pastwisk i usuwania wilków z obszarów, na których wyrządzają szkody. Stwierdziła, że jeżeli wilki powodują szkody w chowie bydła i owiec, powinny być szybko eliminowane. Tymczasem wilk szary na obszarze Bawarii jest gatunkiem ściśle chronionym, ale tak to jest, kiedy polityk nie mający pojęcia o danym gatunku bierze się za ekosystem. Znamy z autopsji świetnie przykłady jak susze po regulowaniu rzek, czy supernatlenianie puszcz poprzez wycinanie drzewostanu. To nie pierwszy raz, gdy decyzja o odstrzale budzi w Niemczech kontrowersje. Wspomnijmy tu o zastrzeleniu niedźwiedzia brunatnego imieniem Bruno. Bruno został zastrzelony dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące szóstego roku z nakazu bawarskiego ministra do spraw środowiska. Wówczas urzędnicy też twierdzili, że niedźwiedź zagraża innym zwierzętom, a nawet ludziom. Tak to jest, kiedy jedyny niedźwiedź widziany w życiu to miziogi z kreskówki. Zwróciło to bardzo wielką uwagę międzynarodowych mediów. Oburzenia nie krył w zasadzie nikt, a sprawą zajęła się prokuratura.
To pierwszy od stu siedemdziesięciu lat niedźwiedź brunatny, który powędrował do Niemiec. No i na koniec parę ciekawostek ode mnie. Życzę wszystkim miłego dnia. To tyle i do usłyszenia. Mam nadzieję, że zobaczymy się dwudziestego trzeciego października w Krakowie na ulicy Rajskiej dwadzieścia cztery w Classic Rock Club na spotkaniu przy grzybie i piwie edycja druga, gdzie będziemy mieli ze sobą dzika.